Witam serdecznie, Szachowa Polsko, lecimy z kolejną partyjką do kawusi i obiadku. Tym razem naszym przeciwnikiem jest Rachmanian. Rocznik chyba dwa tysiące dziesiąty, z tego co rozumiem, dwa tysiące czterysta zawodnik. W ostatnim odcinku graliśmy Benoniego, zobaczymy, czy będzie nam dane to powtórzyć. Przeciwko C cztery gram Benoniego, przeciwko innym ruchom myślę, że zareaguje inaczej. Natomiast mamy C cztery, więc odpowiedzmy ruchem C pięć. Nie spotkałem się jeszcze z taką partią, gdzie ktoś białym kolorem by mi tego Benoniego obalił. Także dopóki się z tym nie spotkam, to tego Benoniego w tych rapidach będę sobie ciupał. Rywal gra anty-Benoniego, także zagrał przez E trzy. Plusem jest to, że jakby unika tych moich wariantów, ale minusem jest to, że tak jakby ruch D pięć jest tym zagraniem krytycznym, które mm, gwarantuje białym przewagę. Po E trzy pozycja jest z automatu równa. Białe zamykają swojego gońca, nie zdobywają przewagi przestrzeni. My cały czas dajemy rywalowi możliwość zagrania D pięć. I dopiero kiedy tego nie zrobi w tym momencie, to teraz bijemy na D cztery i gramy sami D pięć. Liczę, że zbije pionem. Tak, zbił pionem i gramy D pięć, przez co teraz możemy już śmiało wyprowadzać skoczka na C sześć, ponieważ rywal samemu nie zagrał ruchu D pięć, więc jakby to jest nasza przewaga, że mamy po prostu bardzo dużo przestrzeni, bardzo dużo miejsca dla swoich figur. Okej, goniec G cztery to musi być dobry ruch. Wydaje mi się, że rywal gra to kiepsko. Wydaje mi się, że rywal gra to kiepsko. No bo poniekąd... Hmm. No czekajcie. Jak zbiję? Zbiję. Pytanie, od czego chcemy zacząć, bo po biciu, biciu bije na C cztery. Musi chyba zbić na C cztery. Ja mam koń D cztery. Aha, i hetman B siedem. Okej. Okej, okej. No wieża C osiem jest z pewnością ruchem. Zagram wieża C osiem. Bardzo naturalnie gramy, nie? Proste, logiczne szachy. Wieża E jeden. No rywal nic sobie nie robi z tych moich tutaj gróźb. I teraz pytanie, czy gość jest z tymi groźbami moimi zaznajomiony, bo tu w ogóle taki ruch jak E pięć dostrzegam. I po biciu koń E pięć. Ja nie wiem, czy to nie jest dobre. Wydaje mi się, że tu wjeżdżam i rozjeżdżam. Bo tak teoretycznie to mogę zbić, zbić. Bicie, bicie i koń D cztery mam. Po biciu, biciu wisi na C cztery. Ten goniec. I tam mam piona więcej. Ale według mnie E pięć jest taką opcją jeszcze bardziej dynamiczną. Na C D mam koń D cztery. Ja gram E pięć. Pod- podoba mi się bardzo to zagranie. Jakby wszystko tu jest związane. D E koń E pięć. Może trzeba było wziąć pionka, ale tak podoba mi się, że rywal mnie dopuszcza do wszystkiego dosłownie w tej pozycji.
No i tutaj już białe muszą reagować. Koń D pięć, koń D pięć, C D, koń D cztery. Pewnie, pewnie trzeba było bić na F trzy i na C cztery i wziąć pionka. Bo tu po E pięć wydaje mi się, że rywal ma jak to spacyfikować. Koń bije D pięć na przykład, taki ruch. Koń D pięć, C D. I na koń D cztery jest goniec D cztery, E D, to się wymienia wszystko po prostu. I nie wiem, czy tu stoję jakoś lepiej. Chyba nie. Kurczę, no może, może trochę zagrałem zbyt bezpośrednio. Hmm. Mogło tak być, no. Bo C D koń D cztery to jest lepsza wersja. C D koń D cztery to jest lepsza wersja. Okej, to to wydaje mi się, że tu jest akurat luz. E D D C. D E C B. E F król F dwa hetman B sześć tam mam jeszcze. Tak, tak, tak. Jak wieża E trzy, wieża C sześć. Tu jest równy materiał. Mam parę gońców. A co mogę innego? Mogę koń D cztery inaczej zagrać. Bicie, bicie. No i tam w sumie zdobędę piona, więc jakby... Why not? Koń D cztery jest G. Koń D cztery jest G. Po biciu bije. I tam pion na D pięć podwisa. Nie, tu wydaje mi się, że stoimy dobrze. Rywal powinien bić na D pięć, ale skoczkiem. Robił z was ktoś, widzowie, może korekcję wzroku, tą taką laserową? Albo ma z tym jakieś doświadczenie? Bo myślę zainteresować się tematem. I tak yy, pytam różnych osób. Może ktoś z was byłby w stanie mi coś doradzić. Albo podpowiedzieć, o co z tym chodzi. Nie podoba mi się. Tu mogę zbić skoczkiem na D pięć na przykład. Mogę też bić hetmanem na D pięć, co ciekawe. Może bicie hetmanem nie jest, jest nawet lepsze, bo tam na A dwa pionka zgarnę. Koń F sześć to goniec F sześć. Nie ma goniec C cztery, wtedy na wieża C osiem mam wieża C osiem. Wezmę hetmanem. <clears throat> To chyba dobrze zagrał rywal. Może mogłem... Kurczę, może mogłem zbić, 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 zbić i koń D pięć. Ha. Goniec E sześć. Koń G pięć. Koń tu, koń tu. Chyba mogę. Chociaż tym skoczkiem może mi tu zagrać, o cholera. To przegapiłem. B trzy. Zagram H sześć. Aha, tylko on chce goniec C cztery teraz.
Koń E cztery. I hetman D siedem. Nie pograłem tego najlepiej. Można było lepiej to pograć. Bronimy piona. Koń G pięć, goniec D pięć chciałem. Albo goniec F pięć. Na koniec dnia jest pion więcej, więc jest ok. Tu chyba H sześć. Aha, bo tu goniec G sześć jeszcze jest. Hmm. Może goniec F sześć zagram taki ruch. Nie chcę mu tego pola G pięć dać dla, dla skoczka. Król G siedem mogę zagrać. No jest pion więcej, nie? Jakiś wieża C trzy aktywnie. Wieża C trzy, no to jest dobry ruch. Nie no, para gońców jest dobrze. Może król G siedem zacznę na spokojnie. Spiesz się powoli. Slowly but surely. Hetman D dwa. Hmm. Pytanie, czy chcę wymieniać te gońce, bo ogólnie im więcej figur na szachownicy, tym więcej mogę na, nasz, naszpo, naszpącić, że tak powiem. Eee, młodzieżowo. Ale ten goniec jest niezłą figurą. Ten goniec jest niezłą figurą. To też trzeba mu przyznać. Ja bym zagrał chyba hetman D dwa, taki ruch. Cicho-ciemny ruch. O, to by było przyjemne, gdyby nastąpiło automatyczne poddanie się. Słaby internet w tym Iranie. Koń E jeden. Nie jest to zły ruch. Rozumiem, jakby koń na D trzy idzie. Kusi mnie A pięć. Żeby rozerwać troszkę przeciwnika. I na A cztery, B cztery, B sześć i pole C pięć tutaj łatam. A będzie mi łatwiej potem dostać się do tego pionka. Jakiś wieża C trzy, wieża A trzy. Jakby rywal fajnie, bo broni się defensywnie dobrze, solidnie, ale nie sprawia mi zagrożenia. I to sprawia, że kwestią czasu jest, aż się do niego dobiorę. Pytanie, czy nie zacząć od B sześć, bo na A cztery B A chciałbym móc hetmanem, ale tu jakiś pion mi wisi. Tam jakiś koń B dwa może mi zagrać wtedy. A cztery B A, hetman A cztery, goniec B siedem. Wieża C dwa. Nie wiem, zagram B sześć, ale trochę boję się, że koń B dwa dostanę. Nie może to być groźny ruch, ale... O cholera, albo koń F cztery. To jest problem.
Kurde, koń F cztery, zapomniałem o tym ruchu. Koń F cztery, goniec F pięć. Koń D pięć. Ajajaj. A cztery trzeba było grać, oczywiście, że tak. Nie chcę wymienić skoczka za gońca. Bo wtedy zostaniemy z różnobarwnymi. Ajajajajaj, niefortunnie. Znaczy na pewno przewaga nie jest wytracona cała, ale... Ale nie zagrałem konsekwentnie, po prostu. Długo rywal myśli, to jest plus. Hetman F trzy. Okej, no to nie jestem fanem tego ruchu, bo tu mogę wieża C trzy zagrać przecież. Chyba że hetman F cztery chcę zagrać. Ale czy to jest groźne? Koń E pięć, wtedy hetman C siedem mam. Uff, hetman F cztery, A cztery. Chcemy zagrać. No nie, dobieram się już do niego. Rywal gra kiepsko. Naprawdę, jak na te rankingi, jakie mają ziomeczki, to, to grają kiepsko moim zdaniem. No bo do czarnymi dostałem w ogóle, wiecie, pozycję po debiucie z czystym pionem więcej i no stress. On mi zagra tego konia F cztery, więc ja wrzucę może hetman C siedem. Zabieram pole F cztery i, i daję sobie możliwość wejścia wieżą na C dwa. Minusem jest to, że teraz A cztery jest mi ciężej zagrać. Ale robię szybki, zdrowy ruch, więc... Okej, F cztery. No dobra, to już muszę reagować. Tylko, no właśnie, hetmana źle ustawiłem teraz w sumie pod to. F pięć G F. Chyba jest okej. Ja myślę, że jest dobrze, to jest dobrze, wiecie o co chodzi. Zbił właśnie, dobrze zagrał. Wieża A trzy. Może tym hetmanem byśmy gdzieś tu weszli. Hetman C cztery, F pięć bicie. Może tak zagram, hetman C cztery.
Mogę goniec C cztery, G trzy. Goniec C cztery, G trzy. Może goniec C cztery, żeby F pięć nie było stępem. Na F pięć w ogóle jakiś hetman G trzy. Tam już będzie koniec. Z bomby. A na G trzy może hetman D siedem z podwójnym atakiem. Hetman F trzy nie chce się grać, bo podchodzi pod związanie. Hetman F dwa, hetman E siedem wtedy. Hetman F dwa. Mm. Jakiś koń E pięć może mi tu chcieć zagrać, ziomek. Cholerka. Koń E pięć wygląda nieprzyjemnie trochę w sumie. Kurde, dobre, dobrze zagrał. Ja tu trochę sobie zagrałem zbyt frywolnie. Nie wiem, jak to zatrzymać. Bicie sprawia, że... Bicie nie jest złym ruchem, tylko boję się trochę, że ma tendencje remisowe, ale chyba zbiję, bo nie podoba mi się to, że tego skoczka tu może ustawić. I na koniec tu mogę jakieś H pięć, H cztery. Po czarnych polach jestem bardzo mocny. Na koniec B pięć, hetman D pięć. To jest pozycja dużo lepsza dla czarnych, ale czy wygrana, to już nie bym nie powiedział. Ten pionek D jest silny, nie? Jak mi puści tę wieżę gdzieś tu bliżej na E trzy, to będzie dobrze. Taki miałem pomysł. Nie podstawić tylko jakiegoś takiego bicia i będzie git. Może hetman F pięć było lepsze? Okej, tak, ja chciałem tu H pięć. H pięć, H, z planem H cztery.
I wtedy jakiś wieża G trzy w ogóle. No jak mu postawię wieżę na G trzy, to będzie wygrana na pewno. Także może obiektywnie podjąłem dobrą decyzję, żeby zbić tego skoczka. Bo tak to z koniem na E pięć bym się tu bardzo męczył. No dobra, i tak zagram H cztery. <laughs> Będzie o dwa dwa zdublowane piony. Zabawne. Na G cztery, G pięć. <clears throat> Wygląda, jakby to był koniec. G G's. dziesięć sekund tylko rywal. Troszkę za wolno. Nasz Parumena. Chyba problem z internetem w tym Iranie. No nie, to była dość, dość przyjemna partia. Tu jeszcze trzeba było pewnie się trochę pomęczyć, ale chciałem zagrać tak. Tu, tu, grożę biciem piona i na goniec F jeden jest wieża C dwa. Taki jest problem. I na wieża D dwa jest goniec bije H cztery. Taki coś sobie policzyłem. I jeżeli musi odejść, to bije tu. No a jeżeli weźmie, no to, no to już ta pozycja jest wygrana. Zobaczmy przegląd. Przyjemnie. Dobra. Eee, dzisiaj zagramy jedną partyjkę. Tak, komputer mówi, że po prostu jest dobrze, ale widzicie, tu troszkę można było zagrać dokładniej. Też to czułem. Rywal zagrał kiepsko. Rywal zagrał kiepsko. Antybenoni widzimy żaden problem. Jeżeli ktoś nie chciał grać Benoniego ze względu na te boczne warianty, tu zagrałem bardzo standardowo. No, bardziej standardowo się nie da. Zbiłem, ustawiłem mu izolaka, wrzuciłem najbardziej logicznie figury jak się da i po prostu go zniszczyłem, nie? Tu mogłem zbić na F trzy, hetman F trzy, D C, tak i tak zagrać, nie? I tu po prostu zdobyć piona. Taką pozycję widziałem. Hetman D siedem może nie było najlepsze. Właśnie tak, tak tu widziałem ruch hetman D siedem, ale nie widziałem... A, żeby wieżą pobronić po siódemce. Tu trochę się bałem takich ruchów, ale nie wchodzą. Zagrałem E pięć i tu wydaje mi się, że yy, koń D pięć najlepszy jest. I po biciu, biciu... A E D, bo ja chciałem bić tu i tu wydaje mi się, że jest równa. Tak, tu jest równa. I na hetman D pięć goniec C cztery też nie byłem przekonany. Tak, a C D było kiepskie. Koń D cztery. Hetman D pięć ok, ciekawe. Tu chyba goniec D siedem właśnie, bo tu koń G pięć. Koń G pięć i na to jest wieża E pięć. No właśnie, B trzy, koń E cztery, hetman D siedem i goniec F sześć. Fajny ruch goniec F sześć, tak, bo tu wyłapałem wszystkie pola. B sześć, tu koń F cztery, tak, koń F cztery i tu koń D pięć, to było ciekawe. Mhm. Tu nie wiedziałem właśnie, jakiś, no bo tu nie byłem pewien, jakby grać dalej. No a tu hetman C siedem, A cztery też git, goniec C cztery. Jednak błąd. Chciałem grać tak, ale koń E pięć. Chciałem to bić, bić z ideą taką, że tam jakiś wieża C jeden, ale... Hmm. Zbiłem. Wydawało mi się, że to jest niezła decyzja. Tym bardziej patrząc na czas przeciwnika.
H pięć, H cztery, G H to hetman F pięć, taki miałem pomysł. Na goniec F jeden, wieża C dwa. Wieża D dwa i goniec B. A, bo tu szacha. Nie widziałem, że z szachem pionek wisi. Okej. Goniec E pięć może. No właśnie, tu wisi pionek jeszcze. Zwycięstwo. Dziękuję serdecznie. Zobaczmy, jak nas to plasuje. Czy coś yy, drgnęło w rankingu? Chyba nie. Chyba ustabilizowaliśmy się na dwudziestej czwartej pozycji, z tego co widziałem. Tak, bo tam mieli chłopaki dwa sześćset osiemdziesiąt chyba dwa. Tak, ale już gonimy. Już kwestia jednej partii, nie? Ale pniemy się naprawdę potężnie w tym rankingu. dwudzieste czwarte miejsce na świecie. Fajnie. Dobra, dziękuję serdecznie. Tyle ode mnie. I słyszymy się w kolejnym tygodniu. Dzięki, że jesteście. To już jest chyba po świętach, także jak to nagrywam, także wierzę, że wszyscy najedzeni i do Sylwestra. Odpoczywamy. Trzymajcie się. Cześć i czołem. Nara.